Cześć! Dzisiaj pokażę Ci, jak zainstalować bardzo fajny i szybki motyw do Twojego WordPressa. Mam tutaj na myśli kadence W P. Po takim moim researchu wychodzi na to, że on jest naprawdę szybki w porównaniu z innymi. Oczywiście jest w wersji darmowej oraz Pro. My skupimy się na wersji darmowej, bo ona oferuje bardzo, bardzo dużo. Przechodzimy sobie do sekcji w wygląd. Klikamy dodaj nowy motyw. No i widzimy, tutaj nawet nam się pojawia. Klikamy zainstaluj. Wiadomo, chwilkę musimy odczekać. Wszystko zależy od prędkości waszego internetu. Mamy zainstalowane. Klikamy od razu włącz. Oczywiście moglibyśmy zastosować tak zwane child theme, czyli szablon dziecko. Musimy zainstalować jeszcze jedną wtyczkę, która jest również wydana przez kadence. Chodzi tutaj dokładnie o kadence Blocks. Wchodzimy w wtyczki, dodaj wtyczkę, tak, i szukamy kadence. Klikamy zainstaluj i klikamy włącz. Teraz możemy sobie przejść do ustawień samego szablonu i zainstalujemy przykładowy szablon startowy. Wchodzimy w zakładkę wygląd i klikamy kadence. Tutaj widzimy, pojawiły nam się opcje tego szablonu. Te rzeczy, które są oznaczone kłódką, są dostępne w wersji Pro. Przejdźmy sobie teraz do zainstalowania szablonów startowych. Klikamy w szablony startowe, klikamy instaluj szablony startowe. Jak widzicie, mamy zainstalowaną wtyczkę i ogromną ilość szablonów. Oczywiście są to szablony w wersji darmowej, jak i premium. Tutaj z filtra wybieramy sobie, żeby były tylko darmowe i jak widzicie, tych darmowych jest ogromna ilość, tak? Nie wiem, dla przykładu weźmy sobie Yoga Studio. Możemy sobie kustomizować wygląd z wersji predefiniowanych. O, powiedzmy, że podoba mi się ten schemat kolorystyczny, font. Widzimy, jak to wygląda. Oczywiście tutaj można sobie zmienić, jak nam tylko pasuje. Klikamy Next. Tutaj jest opcja Import Full Site albo Import Selected Pages. Dajemy Import Full Site. Tutaj jeszcze pojawiła mi się taka wersja Delete Previously Imported Content, z tego względu, że ja już miałem wcześniej zainstalowany próbnie ten szablon. Jeżeli chcemy go właśnie od zera zainstalować, to zaznaczamy tą opcję. Jeżeli będziecie robić to pierwszy raz, nie będzie na pewno tej opcji. Tutaj jest Advanced Settings, możemy sobie jeszcze wyłączyć, czy coś chcemy pominąć. I ja oczywiście tutaj zalecam, żeby wszystko włączyć i klikamy Next. W ostatniej sekcji mamy to, co nam się do, dodatkowo zainstaluje. Widzimy, że będą tylko kadence Blocks, które już zainstalowaliśmy wcześniej. Nie musimy nic więcej wybierać. Klikamy Finish and Launch.
OK, start import i czekamy. Import strony mm, zakończył się sukcesem. No, kliknijmy, zobaczmy, jak to wygląda. See my site. No i widzimy, tak naprawdę kilka kliknięć, mamy gotową stronę, którą de facto <laughs> można by było już publikować. E, teraz przejdziemy do już takich konkretnych zmian. E, pokażę Wam, jak zmienić mm, nagłówek, jak zmienić schemat kolorystyczny, jak sobie tutaj poradzić z, ze stopką. Możemy sobie teraz przejść do ustawień bardziej zaawansowanych, ale oczywiście nie przejmujcie się, to nie <laughs> będzie nic skomplikowanego. E, tutaj u góry strony mamy taką opcję dostosuj i widzicie, pojawia nam się podgląd strony i po lewej stronie bardzo dużo ustawień. E, to są wszystkie ustawienia w wersji darmowej. Tutaj widzimy, że jest też dostępne w wersji Pro. Wybierzmy sobie pierwszą z góry opcję, czyli kolory i kroje pisma. No i widzicie, tutaj w kolorach możemy sobie predefiniować kolory, które będą używane w całej stronie. Czyli powiedzmy, nie podoba mi się ten pomarańcz, chcę zmienić, nie wiem, sobie na przykład na bardziej kobiecy, różowy, gdzieś tam tak. I to będzie kolor tak zwany akcentowy. I widzimy tutaj pewne elementy nam się zmieniły i wszędzie, gdzie wcześniej były pomarańczowe, teraz mamy te różowe, tak? Tutaj wymieńmy, wymieńmy sobie także ten drugi, czyli to jest akcent alternatywny, czyli powiedzmy taki, nie wiem, dla przycisków hover i tak dalej. Zróbmy, żeby był bardziej wyrazisty, różowy. Możemy sobie zmienić pozostałe, ale powiedzmy, że zostawmy je na razie. I klikamy opublikuj. Oczywiście trzeba to zrobić, żeby nie, nie stracić tych zapisanych zmian. I jak widzicie, tutaj pozmieniały się już nam te rzeczy, które wcześniej były pomarańczowe, teraz są różowe. Tak. Tutaj jeszcze dla przykładu można sobie od razu predefiniować dwie pozostałe palety. Czyli jakbyśmy chcieli zrobić na przykład wersję bardziej, nie wiem, męską. Yy, czyli w tym przypadku jest to na przykład tutaj niebieski kolor. Oczywiście jest pełna dowolność, kolory można sobie wybrać. No i wtedy możemy szybko przełączać się pomiędzy tymi paletami, jeżeli, nie wiem, możemy sobie nawet zrobić stronę względem pory roku, jaka obecnie panuje. Wróćmy tutaj do kolejnego, do kolejnych ustawień. Są to przyciski. Tutaj tak samo De- możemy zdefiniować sobie dodatkowo, jakiego koloru będą przyciski. One tutaj domyślnie podpinają się z naszych kolorów globalnych, ale oczywiście możemy sobie je zmienić na dowolnie inne, jeżeli tylko chcemy. Widzicie, tutaj się wszystko zmienia według tego koloru, jaki sobie wybierzemy. Można też ustawić gradient, jeżeli na przykład chcecie bardziej mieć to wymyślne, to ustawiamy sobie na przykład jakiś gradient i zobaczcie, tutaj po najechaniu mamy teraz gradientowy przycisk. Jest to bardzo proste, nie musicie umieć <laughs> kodować w C S S-ie, także to jest super, za to lubię Kadence. Mm.
Tutaj można oczywiście dodatkowe rzeczy robić, takie jak zaokrąglenie przycisków, nie wiem, dajmy sobie na przykład dwadzieścia pikseli, widzicie, to już wygląda tutaj dużo lepiej. Możemy sobie zmienić krój pisma, font dopełnienia, czyli tak naprawdę odległości pomiędzy krawędzią przycisku a tekstem. Tutaj zaznaczając tą opcję zmieniamy wszystkie, górną, prawą, dolną i lewą krawędź. Powiedzmy, że chcemy trzydzieści. Wiadomo, wygląda to tak sobie, ale zmienimy na przykład na dziesięć. Jeżeli chcecie to bardziej kustomizować, to tutaj możemy sobie zrobić po bokach dwadzieścia, dwadzieścia, czyli to wygląda tak. Tutaj jest górne dopełnienie, prawe, dolne i lewe. Cień przycisku, to są już takie naprawdę dodatkowe opcje, które możecie robić, ale nie są oczywiście obligatoryjne. No i na końcu mamy typografię, czyli po prostu czcionki, jakie występują na naszej stronie. To jest czcionka podstawowa, czyli te wszystkie teksty pisane tutaj w zawartości strony. Powiedzmy, że zmieńmy sobie na bardzo popularnego Poppinsa. Tak. I widzicie, tutaj jest fajne, bo od razu też widzimy, jak to wszystko się zmienia. Można sobie zmienić też grubość tej czcionki, na przykład na pięćset, tak, i jej wielkość. A myślę, że zmieńmy na szesnaście, będzie ok, tak. Kolejną sekcją są nagłówki. No i powiedzmy, że chcemy wybrać jakiś inny krój pisma. Niech będzie to na przykład Roboto Slab. To jest taka czcionka, która w tym przypadku powinna nam bardzo fajnie pasować. Tutaj dodatkowo mamy sekcję z nagłówkami, czyli H jeden, H dwa i tak dalej. H jeden to jest oczywiście największy nagłówek i pozostałe są już mniejsze. Tutaj możecie dowolnie się bawić tymi ustawieniami. Te predefiniowane, które są, one bardzo dobrze się sprawdzają, także nawet nie musicie tutaj nic, nic za bardzo robić. To tutaj ta sekcja jest bardziej taka zaawansowana, bo nie wszystkie kroje pisma są z polskimi znakami. Warto tutaj sobie zaznaczyć, żeby był łaciński rozszerzony. Wtedy mamy pewność, że polskie znaki będą się wyświetlać, jeżeli dany zbiór czcionek posiada oczywiście te polskie znaki, bo jeżeli nie posiada, no to tutaj nawet zaznaczenie tej opcji nic nam nie da. No i na końcu klikamy opublikuj. Ostatnią rzeczą, jaką chciałem Wam tutaj pokazać, są ustawienia nagłówka oraz stopki. Aby to zrobić, możemy w kilka sposobów. Klikamy na przykład tutaj w nagłówek, tak? I pojawia nam się bardzo fajny edytor. Tutaj na dole mamy wiersze, które odpowiadają nagłówkowi, czyli w tym przypadku tutaj mamy logo, główne menu i ten przycisk, który tu widzicie. Oczywiście najeżdżając na poszczególne elementy też podświetlają nam się wszystkie elementy, które możemy edytować. Dla przykładu powiedzmy, że chcemy sobie zmienić to logo.
i jego wygląd. Tutaj oczywiście możemy zmienić logo z biblioteki mediów. Powiedzmy, że niech będzie to dla przykładu to. Wybierzemy i tutaj klikamy pomiń przycinanie, bo nie chcemy, żeby to logo nam się przycinało, tylko po prostu było w takiej formie, jak go dodaliśmy. No i widzicie, to logo nam się tutaj zmieniło. Możemy sobie jeszcze wybrać opcję, że chcemy tylko na przykład samo logo. Jeżeli macie oczywiście dopisek, to warto go zostawić. Jeżeli jest samo logo, to super, tak też może być. Klikamy opublikuj. Tutaj możemy oczywiście sobie jeszcze wyedytować zawartość tego przycisku, czyli tutaj na przykład chcemy po polsku, tak, i chcemy na przykład do strony zarezerwuj. Oczywiście e, taką stronę musimy wcześniej mieć e, zdefiniowaną. To pokażę Wam w innych filmikach, jak to oczywiście zrobić. Klikamy sobie opublikuj, żeby to wszystko było już widoczne na naszej stronie. Ostatnią rzeczą, jaką możemy w nagłówku zrobić, jest edycja menu. Tutaj najeżdżamy na menu, klikamy ikonkę ołówka i tutaj głównie możemy zmienić sobie kolor i wygląd. Czyli tutaj wybieramy sobie, jakiego koloru mają być odnośniki w menu. Oczywiście są to kolory predefiniowane wcześniej, ale oczywiście możemy je dowolnie zmieniać, jak nam się tylko podoba. Powiedzmy, że tak to może wyglądać. Tutaj jest tak, pierwsza opcja to jest kolor początkowy, czyli tak jak tutaj widzicie. Drugi kolor to jest kolor po najechaniu, tak zwany hover. A trzecia opcja to jest kolor linku aktywnego, czyli jeżeli na przykład wejdziemy w daną stronę i ją klikniemy, to kolor w menu będzie właśnie ustawiony na ten trzeci. Samo menu oczywiście tutaj jest podpinane z układu stron, jaki będziemy tworzyć. Yy, Można to też wybrać tutaj z ustawień głównych, jeżeli jesteśmy w edycji tego menu. Klikamy wybierz menu i tutaj moglibyśmy sobie wybrać menu, które stworzymy samodzielnie. Tutaj jest predefiniowane, stworzone już mm, przez twórców Kadence. No i oczywiście nie zapominamy, żeby kliknąć opublikuj. Ostatnią rzeczą w tym filmiku będzie zmiana stopki, czyli zjeżdżamy sobie na sam dół strony. Oczywiście jesteśmy cały czas w personalizacji, tutaj nigdzie nie wychodzimy. Klikamy sobie ikonkę ołówka, tak, i widzimy tutaj podobna sytuacja. Mamy podział na kolumny, podział na rzędy tej stopki i tak samo po najechaniu na dany element możemy go dowolnie zmieniać. Tutaj widzicie na przykład są właśnie te kolumny, czyli jeżeli jestem w W danym rzędzie i powiedzmy, że chcę zmienić układ, tak jak na przykład tutaj. Powiedzmy, że chcę zrobić tylko dwie kolumny i rozbijemy to sobie na dwie kolumny. I to wszystko działa też na zasadzie drag and drop, czyli po prostu najeżdżam, przytrzymuję i puszczam. I widzicie, logo, czyli ten cały widget jeden przeniósł nam się na tą stronę. Tutaj mamy po prawej stronie te media społecznościowe. I tutaj klikając jeszcze na to koło zębate w danym rzędzie, też właśnie pojawiają nam się te wszystkie ustawienia. Możemy się tutaj nimi pobawić. W wyglądzie dosłownie możemy też zmieniać sobie bardzo dużo rzeczy, co nam się żywnie podoba. To jest kolejna rzecz, za którą lubię Kadence, bo można praktycznie wszystko edytować. Tutaj widzicie, jeszcze sobie wyedytuję kolor tego dolnego menu. Tak, tutaj jeszcze mamy w wyglądzie kolory. Tutaj jest zawartość widgetów. Widzicie, ten kolor jest taki ciemny, mało kontrastowy. Chcemy, żeby on był bardziej widoczny. Tutaj sobie wybierzmy, żeby on był bardziej jasny. Tak? I widzicie, zmienił nam się tylko tutaj ta część koloru, a ta nie. Dlaczego? Dlatego, że to są już odnośniki, a tutaj mamy poniżej kolory odnośników, czyli zmieniamy sobie także na jasny i tutaj zmieńmy, żeby był jakiś jaśniejszy po najechaniu. Tak, widzimy, to nam się wszystko fajnie poustawiało. I tutaj fajna rzecz jeszcze, jak sobie najedziemy na ten widget, który przedstawia nam ikony mediów społecznościowych, klikniemy, to widzicie, że tutaj mamy bardzo łatwy sposób, też możliwość ustawienia i na przykład przeciągania w dowolne miejsce tych ikon. Możemy dodać nowe, na przykład, nie wiem, prowadzimy YouTube'a, chcemy, widzicie, tutaj już pojawił się YouTube, tu oczywiście też jest sekcja z wyglądem, możemy to wszystko sobie w własnym zakresie pozmieniać. I na samym dole warto pamiętać, że jest coś takiego jak ustaw linki społecznościowe. Klikamy to i tutaj możemy sobie wpisać dowolny link do naszych mediów społecznościowych, czyli tam piszemy na przykład Facebook i tak dalej. E, tu są wszystkie te media społecznościowe predefiniowane. No i pamiętamy, żeby kliknąć opublikuj. Jeżeli to wszystko już mamy gotowe, klikamy tego xika, tak, wychodzimy, jest podgląd strony. Widzicie, wszystko zostało zrobione tak, jak tutaj sobie zaplanowaliśmy w tym edytorze graficznym. Dzięki, to by było na tyle w tym odcinku.